Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla was film z serii Gram od nowa, także jestem jako Naomi Silentwater i serdecznie was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Zanim jeszcze jednak konkretnie do odcinka przejdziemy, chciałabym przywitać na kanale wszystkich nowych widzów. Cieszę się, że trafiliście na mój kanał, że oglądacie ten film i mam też nadzieję, że ze mną zostaniecie. Chciałabym też pozdrowić wszystkich stałych widzów, którzy regularnie oglądają moje filmy i bardzo, bardzo wam za to dziękuję. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, porobiłam trochę zadanek tych codziennych tutaj u naszych ogrodników z winnicy i w końcu udało mi się dobić tę reputację i mamy kolejne zadanko u Bjorna. Ojojoj, widziałaś te fantastyczne kwiaty, Naomi? One są po prostu wspaniałe. Chyba znowu zemdleję. Bum! O, co? Gdzie jestem? Oczywiście! Musimy teraz zebrać kwiaty, Naomi. Szybko, szybko! Muszę trochę odpocząć, ale ty weź ten sekator i zbierz tak dużo kwiatów, ile dasz radę. Pośpiesz się! Zbierz kwiaty w słonecznym ogrodzie. Ło, ale pośpiech! Dźwięk miałam wyłączony gry, ale już włączyłam. Dlatego nie było takiej muzyczki fajnej, jak pokazywali ogród. Ło, myślałam, że nie uda mi się przeskoczyć. Dobra. Jakby... Aha, muszę zsiąść. Jakby się udało, żeby te zadanka były w miarę krótkie, to jeszcze byśmy tutaj sobie zrobili jedno, bo chyba przy bramie do Doliny Złotych Wzgórz mam jedno zadanko. Z tego co kojarzę, ono było z jeżami. I chyba mi się kojarzy, że właśnie tam ono jest jakieś. Więc jakby dzisiaj te zadanka jakoś długo nie zajęły, to bym chciała jeszcze je zrobić, jak już tutaj jesteśmy. O rany! Cóż za niesamowite kwiaty! To muszą być najpiękniejsze kwiaty, jakie kiedykolwiek wyrosły w ogrodzie. Robi mi się słabo od samego patrzenia. Bum! Co? Cześć Naomi, co tu robisz? Kwiaty! To prawda, fantastyczne! To najlepszy dzień w moim życiu, Naomi. Proszę, weź to w podzięce za twą niezwykłą pomoc. Ogrodowa ekspansja. Naomi, Naomi, podejdź to... Podejdź no tu na minutę. Ogród jest bardziej niesamowity niż mógłbym sobie wyobrazić. To prawdziwy cud niespotykanego dotąd piękna. Nawet dawno temu, kiedy go założono, nie wyglądał tak pięknie. Jestem na miliard procent pewny. Ale chciałem powiedzieć, że musimy kontynuować pracę nad restauracją ogrodu. To nasza powinność. Zabierajmy się do kolejnej części, kolejne arcydzieło mojego geniuszu. Jedź do baronowej i powiedz jej, żeby zaakceptowała projekt ogrodu. Nie zatwierdzę go bez jej odpowiedzi. Musimy zaczynać jak najszybciej, wręcz go natychmiast.
Jedź do niej i wracaj jak najszybciej. Zapytaj baronową o zgodę na kontynuowanie prac przy restauracji ogrodów. Ja jeszcze zobaczę to drugie zadanie, bo żeby się nie okazało, że musimy jechać dwa razy w to samo miejsce. Naomi, doskonały pomysł, słuchaj, słuchaj. Mamy zamiar pozbyć się w słonecznym ogrodzie pięknych wazonów i zasadzić fantastyczne krzewy. I to będzie jeszcze lepsze niż ktokolwiek by podejrzewał. Już mogę sobie wyobrazić. To tak strasznie piękne, że nawet koń się popłacze przejeżdżając tamtędy. Wyobrażasz to sobie, Naomi? Widzisz to? Nieważne, zaufaj mi. Mam wizję. Oznacz słupkami miejsca, gdzie powinny być wazony i użyj nawozu na klombach, gdzie powinny być krzewy. Pośpiesz się, Naomi, szybko. Nawieź krzewy w słonecznym ogrodzie, umieść słupki w miejscach, gdzie powinny stanąć wazony. No jednak to nie będzie to samo, ale najpierw, żeby już było po kolei, pojedziemy sobie do tej baronowej. Bjorn i Agnetka. Tak, oczywiście, to oni chcieli się bawić w starych ogrodach. O tam. Czy oni naprawdę odnowili słoneczny ogród, Naomi? Wygląda dobrze? Mówisz, że świetna robota. Nie jestem do końca pewna, czy mogę ci wierzyć. Myślałam, że głównie uporządkują rabatki, a to brzmi, jakby odnowili wszystko. Pytasz, czy mogą kontynuować pracę nad restauracją ogrodu? Nie wiem, Naomi. To wielka odpowiedzialność i wymaga doświadczenia. Winnica ma długą historię i nie chciałabym, żeby hobbyści zniszczyli kawałek tej historii fuszerką. Aby mogli kontynuować, muszę zobaczyć dowód na jakość ich pracy, Naomi. Zróbmy tak. W posiadłości mamy puste białe donice, które prawdopodobnie widziałaś. Jeśli Bjorn i Agnetka wyhodują w nich trochę swoich kwiatów, będę mieć okazję zobaczyć, jak wyglądają. Jeśli stwierdzę, że są odpowiedniej jakości, mogą kontynuować projekt. Wracaj do Bjorna i powiedz mu o mojej decyzji. Jedź do Bjorna i przekaż mu, co powiedziała baronowa. Ale czy ona po prostu nie mogłaby się przejść na te ogrody i zobaczyć, że jest okej wszystko? Byłoby chyba o wiele prościej, tak? No ale dobrze, tak jak postanowiła, tak zrobimy jeszcze po drodze. Tam zrobimy to drugie zadanko i wracamy do Bjorna, żeby mu przekazać informację. Piękniejszy słoneczny ogród. Fantastycznie! To będzie tak niesamowicie dobre, że zemdlejesz. Więc zapnij kask, żebyś się nie zraniła, kiedy będziesz tędy przejeżdżać i spadniesz z wrażenia. Piękniejszy słoneczny ogród wykonano. Dobra. I to chyba było właśnie zadanko tutaj, co ogarnialiśmy chwilę temu. I naprawdę bardzo ładnie to wygląda, podoba mi się. A teraz przechodzimy do tego drugiego z baronową. Sadzić kwiaty w winnicy? Nie ufasz nam? To zabierze cenny czas, Naomi, który moglibyśmy spędzić pracując nad księżycowym ogrodem.
Jeśli baronowa musi zobaczyć na własne oczy, wykonamy naszą pracę i jej pokażemy. Naomi, proszę, tu jest najpiękniejszy z bajecznych fiołków, jakie wyrosły. Kiedy je zobaczy, zemdleje z dumy, a kiedy się przebudzi, da nam pozwolenie na kontynuowanie pracy. Jak mogła rozważać nie przy takiej perfekcji? Weź fiołki i zasadź je w donicach, które są zaznaczone wokół winiarni. Porozmawiaj z baronową, gdy skończysz. Posadź fiołki w pobliżu winiarni. Hmm, moja droga, to są bajecznie piękne fiołki. Bjorn i Agnetka naprawdę mają zieleń w dłoniach. Powiedz im, że mają moje błogosławieństwo na kontynuowanie prac nad ich projektem i byłoby cudownie, gdyby umieścili więcej kwiatów wokół winiarni, jeśli mogą. Porozmawiaj z Bjornem. No i po prostu wracamy z powrotem. Baronowej podobały się kwiaty? Czekaj, nie musisz odpowiadać. Oczywiście, że się podobały. Nie zraniła się mdlejąc ze szczęścia na ich widok, prawda? Nie? Dziwne, ale ona jest całkiem stara i prawdopodobnie nie widzi najlepiej. Nie, teraz nie mamy czasu na pogawędki, Naomi. Teraz czas zaczynać. Porozmawiaj z moją drogą żoną. Cześć Naomi, oto zjawiasz się u mnie na swym koniku i masz mi coś do powiedzenia, jak sądzę. Mamy zgodę baronowej? To wspaniała wiadomość, Naomi. Teraz mogę wziąć moją piłę i dynamit, by zrobić porządek w księżycowym ogrodzie. Ale poczekaj, nie tak szybko. Nie próbujesz wymigać się od pracy, prawda? Nie, nie pomyślałam tak. Zawsze mogę na ciebie liczyć. Weź te słupki i oznacz granicę księżycowego ogrodu, żebym mogła go oczyścić. Uzupełniłam paliwo w pile, więc jest gotowa do pracy. Oznacz granicę księżycowego ogrodu słupkami otrzymanymi od Agnetki. E, dynamit? Okej, dynamit może się przydać. <laughs> Skoro Agnetka tak uważa, no to okej. Lepiej się odsuń. Ta piła łańcuchowa jest niebezpieczna. Twojego konika nie powinno przy niej być. Posprzątam teraz w księżycowym ogrodzie. Jeśli masz jakieś pytania, porozmawiaj z moim gadatliwym mężem.
Dziś jest cudowny dzień, Naomi. Księżycowy ogród po latach zapomnienia znów wraca do życia. Rozpiera mnie szczęście, że jestem częścią tego cudu. To jest tak niesamowicie piękne, że nie wiem, co ze sobą zrobić. Kwiaty? Oczywiście, jak można było o nich zapomnieć? Ale jaki gatunek kwiatów powinniśmy teraz mieć, Naomi? Czekaj, nic nie mów, mam kolejną wizję. Tulipany! Tulipany będą doskonałe. Możesz to sobie wyobrazić, Naomi? Wizualizuj sobie, Naomi. Gazeta Jorvik. Pierwsza strona. Nagłówek. Tulipany w księżycowym ogrodzie. Nagroda Nobla za całokształt. Bjorn, Agnetka i Naomi. Pośpiesz się, Naomi. Jedź do Landona, pasterza owiec. On ma cebulki tulipanów, jakich potrzebujemy. Szybko, szybko, szybko. Przywieź cebulki tulipanów od Landona. To jest kawałek drogi. E, Landon e, to jest ten, który ma e, owce i on jakby jest e, na tej takiej łące za młynem Willa, jakby się jechało w stronę Marleya, niedaleko głuchych lasów. Mam nadzieję, że jak ktoś nie pamięta albo po prostu nie wie, e, to dobrze wyjaśniłam, ale w sumie to i tak wam chyba pokażę drogę. I jesteśmy u Landona. Cebulki tulipanów? Tak, mam trochę, ale dlaczego mam ci je dać? Agnetka ich potrzebuje? Proszę, weź je. Okej, szybka zmiana decyzji. Agnetka? Ona jest kompletnie szalona. Wiedziałaś, że kiedyś dla mnie pracowała? Zawsze myślała, że owce są za leniwe, tylko łażą w kółko i się pasą zamiast pracować. Krzyczała na owce i próbowała skłonić je do jedzenia trawy w prostej linii, żeby ją kosiły jak w miasteczku Srebrnej Polany. Nie miałem innego wyjścia, jak ją wylać. Owce były tak zestresowane, że straciły wełnę. Weź te cebulki i wracaj do Agnetki i Bjorna. Pośpiesz się, żeby Agnetka się na mnie nie zezłościła. Wróć do Bjorna z cebulkami tulipanów. I, I jak widzę, już tutaj, bo jeszcze u Steve'a byliśmy wcześniej i też, y, też tak gadała Agnetce, więc wydaje mi się tutaj, że Agnetka chyba sieje postrach na Jorviku. <laughs> Bardzo ciekawie. Fantastycznie, Naomi. Cóż za doskonałe cebulki tulipanów. Ten Landon jest bardzo miły. Czuję, jakbyśmy mieli ze sobą mnóstwo wspólnego. Wow, gotuję się z ekscytacji, Naomi. Teraz będziemy sadzić cebulki tulipanów, a potem trochę poczekamy, aż zakwitną. Proszę, weź cebulki i zasadź je w ziemi w księżycowym ogrodzie. Pośpiesz się, Naomi, szybciej. Posadź cebulki tulipana w księżycowym ogrodzie. Widzę tutaj, że nie tylko Agnetka lubi wszystkich pośpieszać, ale i Bjorn także.
Także się w miarę dobrali. O nie! Co ja zrobiłam? Chciałam przyspieszyć, a tylko sobie utrudniłam. No dobra, zdarza się. Fantastycznie, Naomi! Nie wiem, jak zniosę to czekanie, aż zakwitną. Czekanie jest dołujące. Musisz pomóc nam w naprawie rur, naważaniu gleby i pozbyciu się wiewiórek, żeby kwiaty mogły zakwitnąć jak należy. Im więcej nam pomożesz, tym szybciej skończymy. Obiecujesz, że będziesz przyjeżdżać i pomagać codziennie, Naomi? Okej, czyli kolejna reputacja. Jakoś długo nie nagrywam, także jedziemy teraz pod ujeżdżalnię, a właściwie pod bramę do Doliny Złotych... Złotych... Pod bramę do Doliny Złotych Dinozaurów. Tak. E, nie, żartuję, po prostu źle mi się powiedziało. Pod bramę do Doliny Złotych Wzgórz. Bo tam mamy jakieś zadanko pod tą bramą. Tu jeszcze widzę, że jest jedno zadanko, ale ono chyba będzie o wyścigach. A właściwie zrobimy je sobie jeszcze, tutaj jak już jesteśmy po drodze. Naomi, tak? Słyszałam o tobie, a to pewnie Glow. Macie niezłą reputację na wybiegu, chętnie zobaczę was w akcji. Znasz Working Equitation? Dyscyplina ta kładzie nacisk na współpracę konia i jeźdźca, którzy muszą omijać rozmaite przeszkody inspirowane tradycyjnymi obowiązkami na rancz wykonywanymi konno. Mnie w Working Equitation najbardziej podoba się to, że każdy może je uprawiać. Twój koń nie musi być świetnym tancerzem, ani nie musi skakać niczym pantera. Jeśli twój wierzchowiec ci ufa, śmiało możesz ruszyć na spotkanie różnorakich przeszkód. Working Equitation dzieli się zwykle na trzy albo cztery etapy, ale na razie mamy dla ciebie tylko próbę szybkości, to moja ulubiona. Napotkasz mnóstwo różnych przeszkód, które musisz ominąć, by jak najszybciej dojechać do mety. Jesteś gotowa na moją próbę szybkości? Ukończ próbę Working Equitation Srebrnej Polany. No dobra, zobaczymy, jak mi pójdzie. Znam ten wyścig, ale no, zobaczymy po prostu. Nieźle, w każdej chwili możesz pojechać jeszcze raz, by spróbować poprawić swój wynik. Wyzwanie Working Equitation runda druga. Czas na kolejne wyzwanie, nie sądzisz? Ostrzegam jednak, że te zakręty są dość ostre, więc lepiej trzymaj kopyto na pulsie, Glow. Ukończ próbę Working Equitation Srebrnej Polany. Przez to, że dopiero moja postać ma poziom jedenasty, a koń dziewiąty, niestety nie jedzie mi się jakoś tak super... E, jakoś super mi się po prostu nie jedzie, bo ten koń też jakoś tak fajnie nie skręca.
Do czego jestem przyzwyczajona generalnie. Ale dam radę jakoś. I co? Trochę trudniejszy ten tor, nie? Możesz się z nim mierzyć, kiedy tylko masz na to ochotę. I więcej tutaj nie mam zadanek, także jedziemy teraz sobie pod tą bramę. I nie myliłam się, to jest to zadanko z jeżykami. Niuch, niuch. Czy jeże czegoś chcą? Niuch, niuch. Okej, to zadanko było dość długie. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, kochani. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, jak Wam się podobało i do usłyszenia. Cześć!